Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Kynologia w pigułce. Dziś chcemy wraz z menedżerem Kennel Klubu Remigiuszem Czechem opowiedzieć o trzeciej Międzynarodowej Wystawie Psów Rasowych w Nowym Adamowie.
Dzień dobry.
Panie sędzio, co to była za wystawa? Niektórzy pewnie, gdyby zobaczyli chociażby samą liczbę psów, jaka wzięła udział, to już by powiedzieli, że sukces.
No na pewno. Także możemy ogłosić, że był to sukces, tak?
Ponad 100 psów.
Tak, 140 psiaków przyjechało z całej Polski. Kilka psów pojawiło się też z zagranicy. Przede wszystkim fajna atmosfera, wszyscy zadowoleni, zero jakichkolwiek negatywnych komentarzy na zasadzie, że coś było niedopracowane, także tutaj wszystko postaraliśmy się, żeby było to wszystko zorganizowane profesjonalnie. Sędziowie zadowoleni, hodowcy zadowoleni, dzieciaki, nasi piłkarze, także super, super dzień dla nas. Nie tylko sama wystawa, ale również to cała otoczka związana z Dniem Dziecka, także
Masa atrakcji dla dzieciaków, rodzice też zadowoleni.
tak, no, wojsko nas wsparło, rodzice, tak, także no, te same plusy, także naprawdę udało się. Małe zawahanie tylko pogodowe było to okienko, to żeśmy się wszyscy wystraszyli, że rzeczywiście może coś tutaj wydarzyć, tak dodatkowa atrakcja, także naprawdę na plus i idziemy w tą stronę.
Taki dreszczyk emocji. Fajnie się ogląda te uśmiechy na twarzach dzieciaków, ale też miło jest nam jako przedstawicielom organizacji kynologicznej zobaczyć uśmiechy na twarzach hodowców, bo byli naprawdę zadowoleni z tego, co zastali. Poniekąd było dla nich niespodzianką, kto będzie sędziował.
No staramy się, tak? Kennel Club ma się rozwijać do przodu bardzo szybko i prężnie. Tak jak powiedziałem już wcześniej, w tym roku nas czekają 4 poważne kroki. Krok jeden został zrobiony, krok drugi będzie na początku lipca. Jak tylko wrócę z zagranicy, gdzie będę prowadził rozmowy, ujawnię trochę tajemnicy, a zamkniemy to wszystko w grudniu, także wydaje mi się, że hodowcy będą bardzo usatysfakcjonowani tym, co wykonamy w tym najbliższym pół roku.
Tutaj możemy zdementować, na Wyspy Brytyjskie się Pan nie wybiera, bo to jest szersza współpraca międzynarodowa, to nie tylko o Brytyjczyków chodzi.
No nie mogę zdradzać tych wszystkich tajemnic, także spokojnie prowadzimy rozmowy, niech to się wszystko zakończy, wtedy o wynikach powiadomię. Najważniejsze jest to, że mamy po drugiej stronie poważnych partnerów, którzy rzeczywiście dostrzegli tutaj nasz klub. I powiem szczerze, że no, <clears throat> jeżeli chodzi o rozwój Kennel Klubu 7 lat, tylko 7 lat, I że takie organizacji i szefostwo tej organizacji potraktowało nas jako poważnego partnera, to tylko świadczy o tym, że widzą w nas potencjał.
Hodowcy, wystawcy nasi nie byli nieco wystraszeni tym, kiedy usłyszeli nazwę, tutaj rangę sędziów, że to są sędziowie z uprawnieniami FCI?
Myślę, że nie. Myślę, że znaczy na pewno było zaskoczenie, tak, ale no, naprawdę nie mamy czego się powstydzić, aczkolwiek ja uważam sam, że mamy dużą grupę i hodowców, i tak samo jak naszych zwierzaków, które no, w żadnym wypadku nie odstają gdzieś od naprawdę tej czołówki, gdzie jest pokazywana na świecie.
Janet Duke i Pamela Hunter, sędziowie wpisani na listę irlandzkiego Kennel Clubu, sędziowie z Irlandii Północnej. Jak one odebrały to, co się wydarzyło w Nowym Adamowie?
No przede wszystkim były zaskoczone organizacyjnie, że wszystko jest tak dopracowane od początku do końca. To im naprawdę się podobało, że postaraliśmy się jako organizatorzy zapewnić nie tylko po prostu sam przylot, zakwaterowanie, ale przede wszystkim przygotowanie profesjonalne do całej wystawy, całej otoczki. Na pewno nie spodziewały się takiego dużego profesjonalizmu, jak z nimi rozmawiałem, po tak młodym klubie. Także tutaj no, duże, duże gratulacje otrzymaliśmy już prywatnie po spotkaniu, kiedy i pani Janet, i pani Pamela odwiedzała nasze biuro, gdzieśmy pokazywali, jak to rzeczywiście wygląda od strony już takiej typowo roboczej. To naprawdę pogratulowały, a przede wszystkim kreatywności pomysłów. Także tutaj no, były bardzo zaskoczone, że Kennel Club to nie tylko sami hodowcy i psy, ale to już po prostu jest w tej chwili ogromne przedsięwzięcie, które rozkłada się w różnych kierunkach i wchodzi też coraz częściej w nowe gałęzi, nowych różnych dziedzin i nie tylko to związanych z kynologią.
Były pozytywnie zaskoczone poziomem niektórych psów, które były wystawiane w Nowym Adamowie?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o same wzorce rasy, to powiedziały, że naprawdę bardzo dobre psiaki.
I think it's actually very well ran. It's very well organised show, very family orientated. The people are very, very friendly. And the dogs, the quality of the dogs, specifically the German Shepherds over here, is outstanding. Very, very good. Very impressed with the quality. Considering you have a very small amount of dogs, the quality of dogs is exceptional.
Yeah, I would echo most of what Pamela has said. The show very well run. The dogs, the quality of them in general were very good in my ring. What I would say to you maybe is you need to concentrate a wee bit more on training the handlers, because some good dogs were let down by bad handling.
But overall, I'm very pleased with the way the day today went.
Jedyne zastrzeżenia rzeczywiście do pokazu, czyli trzeba podpracować nad handlingiem, także my o tym problemie wiemy, także to nie jest to, ale to jesteśmy młodym stowarzyszeniem, także no, czas, edukacja i za parę miesięcy, może parę lat, naprawdę nie będziemy odstawać od jakiejś czołówki światowej, a będziemy na pewno robić to wszystko, żeby też to tak rozwijać, żeby jak najszybciej można było właśnie to przedstawić, tą pracę naszych hodowców czy właścicieli psiaków na ringu. Także tutaj mieliśmy też przykład młodego człowieka, pana Maćka, który rzeczywiście, znając go od półtora roku, widać, jak tą pracę wykonuje, to po prostu aż jak uśmiech sam na twarzy rośnie, widać, jak rzeczywiście niektórzy bardzo zarazili się tą kynologią i idą w tą stronę. I to jest właśnie jeden z takich przykładów, który będę mówił publicznie, że bardzo nam miło obserwować, jak młodzi ludzie się mocno angażują i chcą dojść do tego, żeby jak najlepiej były prezentowane psy w ringu.
Tutaj warto wyróżnić hodowcę, także przydomek w tym przypadku Psiaki z Polnej.
Zgadza się.
Maciej Gorzałczyński, rzeczywiście duża praca wykonana, to także podkreślałem, prowadząc wystawę, kiedy widziałem właśnie no, reakcję tego młodego człowieka i na to, jak się zaprezentował w młodym prezenterze i jak potem stawał na podium i w klasie młodzieży, z tego co pamiętam, ale także w klasie szczeniąt chyba też był na podium, bo to był i Shih Tzu, i owczarek niemiecki, warto to podkreślić, bo to jeden z takich bardzo pozytywnych przykładów.
Młodzież.
A wracając do sędziów, to zwłaszcza jeżeli chodzi o panią Janet Duke, to Polska też się pani Janet spodobała.
No była zaskoczona w ogóle po prostu tym wszystkim, tak jak mówię, no, tym profesjonalizmem, jak to było zorganizowane, a przede wszystkim otwartością ludzi, tak? Tutaj wychwalała nas jako Polaków po prostu, że nie spodziewała się aż tak gorącego przywitania, że na każdym kroku widziała tylko uśmiech ludzi, że rzeczywiście jest to nie tylko sport, ale to jest też część życia tych naszych hodowców czy właścicieli psiaków od nas z Kennel Clubu. Także pogoda, wszystko naprawdę nam dopisało. No nie mogę też mówić wszystkiego, co pani Duke mi powiedziała, ale mamy samo to, że za chwilę wraca jako gość specjalny do Stawiszyna, bo bardzo podoba mi się ta praca, którą wykonujemy, że przede wszystkim łączymy, tak? To ma być integracja, nie tylko same psy są tutaj ważne, ale przede wszystkim społeczeństwo, żeby ci ludzie, którzy wystawiają, mają być wielką jedną rodziną, tak? Wygrać, przegrać każdy dzisiaj może, nie ma to w ogóle dla mnie żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o punkt widzenia człowieka i idźmy w tą stronę, że wygrywają najlepsze psy, a przede wszystkim wszyscy ludzie się przy tym świetnie bawią.
Wracamy czasami w odcinkach właśnie serii Kynologia w pigułce do naszych tak zwanych fanów, tak, w cudzysłowie, czyli do fanatyków jedynego słusznego stowarzyszenia, ich zdaniem w Polsce kynologicznego. No i bardzo często właśnie słyszeliśmy takie zarzuty, że u Was to nie oceniają prawdziwi sędziowie. No jestem ciekaw, jak zareagowaliby na to, że zobaczyli.
No pozytywnie zareagowali, bo nie dostaliśmy żadnego negatywnego komentarza. No co oni mogą dalej robić, tak? No to jest ich problem, także no, nie będę tutaj się ustosunkował dalej do tego jednego słusznego stowarzyszenia. Oni mają swoje problemy w tej chwili, także zostawmy to bez komentarza. Każdy radzi sobie co może i my robimy swoje, oni robią swoje. Jak wyjdzie na końcu, zobaczymy.
Ja jeszcze zanim zakończymy ten odcinek, to pozdrowię tych naszych fanów. Jeżeli chcecie tutaj, nie wiem, jakieś specjalne gratulacje czy uwagi co do tego, że sędziowie FCI przyjechali na wystawę Kennel Klubu, to właśnie jest miejsce pod tym odcinkiem do komentowania. Natomiast jeśli chodzi o współpracę międzynarodową, to wiemy, że to się będzie za chwilę, kolejne kroki będą się działy, natomiast najbliższa wystawa już niebawem, bo na początku sierpnia to jest wystawa klubowa w Stawiszynie.
Tak.
Wiemy, że ze specjalnym udziałem pani Janet Duke, także sędziego FCI. A jak to będzie wyglądało później? Będzie wystawa jeszcze krajowa we wrześniu i grudniowa wystawa specjalna w Warszawie.
W Opocznie rozmowy trwają, tak powiem, jeżeli chodzi o obsadę sędziowską, także postaramy się też nie zawieść w tej materii, także na pewno postaramy się, żeby ktoś przyleciał z dużym prestiżem. Jeżeli chodzi o Warszawę, to już mamy obsadę sędziowską ustawioną, także to będą osoby, które piastują najwyższe stanowiska w różnych, z jednych z najstarszych klubów w ogóle w Europie.
I tym pozytywnym akcentem kończymy, zapraszając Państwa jednocześnie naszych członków, tak, wszystkie osoby, które są zarejestrowane w Kennel Klubie, mają psy zarejestrowane w hodowlach w naszym stowarzyszeniu, do tego, aby brali udział w klubowej wystawie w Stawiszynie na terenie Ośrodka Straży dla Zwierząt. To są oczywiście, to jest propozycja także dla członków wspierających OSPR Kennel Club, czyli tych osób, które mają rodowody właśnie przez Kennel Club wydane już 3 sierpnia, a formularz zgłoszeniowy jest na naszej stronie. Bardzo serdecznie Państwa na ten piknik połączony z wystawą zapraszamy.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.